Jesteś na pielgrzymce, aby słuchać Boga. A może przeciwnie, idziesz nie myśląc o Bogu, ale chcąc uciec od jakiejś trudnej rzeczywistości. Nawet jeśli tak jest, to Jezus ci towarzyszy. Widzi twoje poplątane myśli, odczuwa twoje rozstrojone uczucia. Być może wiele razy w swoim życiu słyszałeś prawdę, że Bóg jest miłością. Może wiele razy ktoś powiedział ci, że Bóg cię kocha. Zdarza się, że prawdy te sprowadzamy do zwyczajnego sloganu. Miłość możemy definiować przeróżnie. W Ewangelii Świętego Jana czytamy: Przykazanie nowe daję wam, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Co znaczy być umiłowanym przez Jezusa? Apostołowie zobaczyli w Wielki Czwartek, kiedy umył im nogi, zupełnie jak niewolnik. Co znaczy być umiłowanym przez Jezusa? Apostołowie zobaczyli również w Wielki Piątek, kiedy umarł na krzyżu jak najgorszy przestępca. Miłość to właśnie oddawanie swojego życia dla drugiego. Miłość to nieprzespane noce matki, która czuwa przy chorym synu, to marzenia ojca, który pracuje, aby zarobić na jak najlepszą przyszłość swojej córki. To wreszcie szacunek małżonków do siebie, przez co życie nabiera sensu. Miłość jest doświadczeniem, którego każdy człowiek pragnie w mniejszym lub większym stopniu. Mamy w sobie taką potrzebę bycia blisko kogoś, kto nas zrozumie i nie osądzi pomimo życia, jakie prowadzimy. Bóg doskonale wie, że każdy człowiek pragnie takiego zapewnienia o miłości, dlatego daje światu swojego jednorodzonego Syna. Pozwala, aby On stał się człowiekiem, by pokazać, jak bardzo zabiega o każdego z nas, jak bardzo chce nam wyznawać swoją miłość, być blisko i przypominać, że kocha nas najbardziej na świecie. Bóg tak umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie umarł, ale miał życie wieczne. Zapisuje ewangelista Jan. Jezus przyszedł na świat, aby Tobie osobiście powiedzieć, że jesteś kochany przez Boga. Taki jest Jego cel. Dziś ten sam Jezus, który opowiada przypowieść o Ojcu i Jego synach, chce powiedzieć, że Bóg kocha cię od zawsze, indywidualnie i niezmiennie. Nie jakąś masę ludzi, ale konkretnie ciebie. I choć twoje życie niesie ze sobą różną przeszłość czy teraźniejszość, dla Niego, dla Boga nie ma to znaczenia. Bóg kocha cię z twoimi zaletami i pomimo twoich wad, bez względu na to, jak wygląda obecnie twoje życie.
Pewien ojciec miał dwóch synów. Ci dwaj synowie wyobrażają ogół ludzkości w przypowieści. Zarówno grzesznicy, jak i sprawiedliwi są dla niego zawsze i wyłącznie dziećmi. Tożsamością człowieka nie jest grzech ani jego brak. Moją tożsamością jest odniesienie Boga do mnie. Taka jest twoja i moja najgłębsza godność. Nie jesteś zlepkiem komórek przypadkowo wrzuconych w historię, ale ukochanym dzieckiem Boga. Twoje pojawienie się na świecie to nieskończony projekt, rzeczywistość, którą trzeba uzupełnić. Nie jesteś kopią, jesteś absolutnie niepowtarzalnym człowiekiem. Nie jesteś przypadkiem. Bóg powołał cię do istnienia, rodzice stworzyli warunki do twojego poczęcia, ale od początku jest przy tobie Stwórca. Niezależnie od warunków w domu, czy rodzice cię chcieli, czy nie chcieli, planowali, czy nie planowali, to jesteś chciany przez Boga. Bóg kocha cię osobiście, bez żadnych warunków wstępnych, zawsze i wszędzie, bo naturą Boga jest kochać. Co mocniej dziś do ciebie przemawia? Doświadczenie twojego życia? To, co przeżyłeś, czy słowo Boga? A Bóg mówi, czy może niewiasta zapomnieć o swym niemowlęciu? I dalej, a nawet gdyby ona zapomniała, ja nie zapomnę o tobie, mówi Pan Bóg. Jezus, który ci towarzyszy, chce, by słowo Boga było mocniejsze niż chore sytuacje w twoim życiu. Jezus mówi przypowieść o Ojcu, bo zaprasza właśnie ciebie do doświadczenia miłości bezwarunkowej i nieskończonej. Czy pragniesz takiej miłości? Ojcze, takiego słowa używa młodszy syn w przypowieści. Nie tyle ze względu na pozytywne uczucia, co raczej, żeby pokazać swoje prawa do części majątku. Zna ojca jako tego, który musi mu dać rzeczy. Kiedy twoje myśli i uczucia kierujesz ku własnym potrzebom, możesz doświadczyć niechęci wobec Boga jako twojego przeciwnika. Bóg jednak nie jest twoim przeciwnikiem. Daje swoim dzieciom to, co ma. Jest miłością, więc daje miłość. Bóg cię kocha. To twierdzenie jest niezmiennym fundamentem naszej wiary. Wydaje się, że w naszym życiu słyszymy te słowa zbyt często lub zbyt rzadko. Kiedy słyszymy je zbyt często, to możemy się do nich przyzwyczaić. A kiedy słyszymy je zbyt rzadko, to trudno nam w to uwierzyć.
A prawda jest taka, że jeżeli doświadczysz osobistej i bezwarunkowej miłości Boga, który jest twoim Ojcem, to twoje życie się zmieni i nie będzie już takie, zanim usłyszałeś: jesteś kochany i jesteś potrzebny. Bez względu na to, co teraz myślisz i czujesz, prawda jest taka, że Bóg nigdy nie przestał i nie przestanie cię kochać, bo tak jak mówi w księdze proroka Jeremiasza, zanim ukształtowałem cię w łonie matki, znałem cię, ukochałem cię miłością odwieczną. To niesamowite, że Bóg jest tym, który mnie kocha, zanim pojawiłem się na świecie i będzie mnie kochał już na zawsze. On sam cię potrzebuje i sam ciebie zaplanował. On jest tym, który przekracza całą historię twojego życia, od chwili poczęcia, przez dzieciństwo, młodość, aż po samą dorosłość. Jest tym, który towarzyszy ci na każdym etapie twojego wzrastania i który każdego dnia pragnie w najbardziej intymny sposób wyznać ci tę wielką prawdę. Tyś jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Wielu z nas ukrywa się przed Bogiem, nie chce usłyszeć tej cudownej prawdy, nie pozwala się Bogu kochać, bo jak bumerang wraca echo, może dzieciństwa, nie takiego, jakie by się chciało, czasem nawet trudnego i bolesnego echa zranień i skomplikowanych sytuacji życiowych, echo różnych niedoskonałości, którymi obarczeni byli nasi rodzice. Ale Bóg jest większy niż to, co przeżywasz, z czym sobie nie radzisz. Jest większy niż historia twojego dorastania, dzieciństwa czy poczęcia, którą być może jesteś przygnieciony. I dziś mówi do ciebie: ja jestem większy od tego wszystkiego, mogę cię z tego wyrwać. Pozwolisz mi na to? Czy chcesz, aby słowo kochającego Boga było mocniejsze niż echo twoich doświadczeń, siostro i bracie? O sile Bożej miłości i o tym, że Bóg jest w stanie przemienić najbardziej skomplikowaną sytuację twojego życia, opowiada ojciec Nicolas Boutet, założyciel wspólnoty Eucharystein we Francji, wspominając historię dziewczyny, która od dwunastego roku życia brała narkotyki, miała za sobą pięć prób samobójczych i przeżyła ekstremalną przemoc. Jej chłopak został zamordowany na ulicy i był handlarzem narkotyków. Kiedy w szpitalu psychiatrycznym pobiła pielęgniarkę i nie wiedziano, co z nią zrobić, przywieziono ją do ojca Nikolasa. Pewnego dnia postradała całkiem zmysły i warunkiem jej pozostania, postawionym przez ojca Nikolasa, było pójście do kaplicy.
Ojciec tłumaczył jej, że jedynym, który z nią wytrzymuje, jest Jezus, a kaplica jest dźwiękoszczelna, więc jeśli ma szaleć, to przed Jezusem. I choć wykrzyczała mu, że nie wierzy w tego jego Jezusa, ani w to coś białe, udała się do kaplicy. Sama opowiadała, że postawiła Jezusowi warunek, że ma godzinę na to, aby jej powiedzieć, że jest albo że go nie ma, bo inaczej odbierze sobie życie. Kiedy po godzinie nic się nie wydarzyło i chciała już wychodzić, by odebrać sobie życie, poczuła, jak jej serce płonie. Była blisko Jezusa, blisko monstrancji. Nie spuszczała z niego wzroku. A Jezus powiedział jej, że naprawdę istnieje i że ją bardzo kocha od zawsze. Ta dziewczyna, która całe życie miała być na lekach, teraz zdała maturę, skończyła studia magisterskie i stała się osobą wierzącą. Taka jest właśnie miłość Boga. On ciągle cię słucha, nawet gdy krzyczysz ze złością i bez wiary. On jest tym, który zawsze czeka na ciebie, który ciebie szuka, który wychodzi z inicjatywą jako pierwszy. Nigdy nie powie ci, że musisz zasłużyć na Jego miłość. W liście świętego Jana czytamy: w tym przejawia się miłość, że nie my umiłowaliśmy Boga, ale że On sam nas umiłował. Człowiek obraża Boga, grzeszy, krzywdzi, rani, a Bóg się nie odwraca. W jednej z książek księdza Michała Olszewskiego możemy przeczytać historię rodziny, w której ojciec był alkoholikiem. I choć bardzo kochał swoje dzieci i żonę, nie mógł poradzić sobie z tym uzależnieniem. Nie pomagały żadne terapie, przeprosiny, modlitwy czy pielgrzymki. W końcu podjął decyzję o odejściu z domu, by nie ranić najbliższych. Kiedy dowiedziała się o tym jego osiemnastoletnia córka, siadła przy nim podczas kolejnego zapicia, chwyciła jego rękę i powiedziała: tato, kocham cię. Te trzy słowa wystarczyły, żeby ojciec przestał pić. Te trzy słowa uzdrowiły go z alkoholizmu, z czegoś, z czym zmagał się latami. Skoro miłość ludzka może uzdrowić człowieka, to o ileż większą moc uzdrowienia ma miłość Boga. Dlatego człowieka zbawienne okazało się przyjęcie miłości córki, a Bóg dziś chce, byś przyjął Jego miłość, która pozwala ci odzyskać pokój, która pokaże ci, że mimo różnych wyborów niezgodnych z wolą Bożą, mimo twoich słabości i grzechów, możesz żyć dalej.
Możesz zbudować piękną i trwałą relację z Bogiem, relację opartą na prawdziwej miłości, która nigdy nie zawodzi i nigdy się nie kończy. Pan Bóg nie kocha cię za dobre uczynki, za gorliwe wypełnianie kolejnych przykazań, za cnotliwe życie, którym być może zawstydzasz innych. Bóg cię kocha po prostu, bo jesteś. Bo jesteś Jego najpiękniejszym stworzeniem i jesteś godzien miłości. Zawsze jesteś godny Bożej miłości. Czasami, gdy jesteśmy w Kościele, gdy uczestniczymy w jakichś praktykach religijnych, czy nawet wtedy, gdy klękamy do modlitwy, czujemy się przed Bogiem bardzo anonimowi, może dalecy i Bóg wydaje się gdzieś, gdzieś tam. Tymczasem Boża miłość jest osobista. Pismo Święte często mówi o Bogu. Bóg Abrahama, Bóg Izaaka, Bóg Jakuba. Prawdziwy Bóg to Bóg konkretnych osób. Bóg, który zna Twoje imię, Twoją historię, który mówi do Ciebie: nie lękaj się, bo Cię wykupiłem. Wezwałem Cię po imieniu, Tyś moim. Nie jest Bogiem na Twój obraz, według Twoich wyobrażeń. Jest inny. Gdybyś był jedynym mieszkańcem tej ziemi, to Bóg nie mógłby Cię kochać ani mniej, ani bardziej. Teraz, w tej chwili obdarza Cię całą miłością Boga Wszechmogącego. Bóg uznaje za dzieci wszystkich, tak sprawiedliwych, jak i grzeszników. Po prostu dlatego, że jest Ojcem. Jesteś kochany dziś, niezależnie od tego, czy uważasz się za grzesznika, czy za sprawiedliwego, za godnego Jego miłości, czy też niegodnego. Jesteś kochany przez Boga nie dlatego, że jesteś dobry, ale dlatego, że On jest Twoim Ojcem. Największym problemem w przyjęciu Boga i Jego miłości jest przekonanie, że muszę najpierw coś dla Boga zrobić, że muszę się czegoś wyrzec, coś ofiarować, wiele wycierpieć albo że tyle się modlić, żeby Bóg mnie pokochał. A Bóg mówi, że Jego miłość taka zupełnie nie jest. On nie stawia żadnego warunku wstępnego. Nie musisz zasługiwać na Jego miłość. Choć Bóg jest wszechmogący, nie może zrobić tego jednego, nie może przestać cię kochać. Pomyśl, w jakich obszarach swojego życia nie doświadczasz jeszcze Bożej miłości. Gdzie jeszcze nie wpuściłeś Boga?
Pewne opowiadanie mówi o siedmioletnim chłopcu, który podróżował samochodem ze swoją mamą podczas deszczowego popołudnia. Zapatrzony w wycieraczki, które nie nadążały zbierać strug deszczu, zwrócił się do mamy mówiąc: wiesz, mamo, te krople deszczu są jak grzechy, a wycieraczki są jak Bóg, który odrzuca daleko nasze grzechy. Zdziwiona mama odpowiedziała: widzisz, że deszcz ciągle pada, cóż to znaczy według ciebie? Synek bez chwili zastanowienia odparł: my ciągle grzeszymy, a Bóg nie ustaje w przebaczaniu, bo tak bardzo nas kocha. Taka jest właśnie miłość Boga. Bóg nie prowadzi żadnej księgi, w której zapisywałby nasze grzechy. Nie prowadzi żadnego rejestru, żadnego katalogu, w którym zapisywałby nasze zasługi. On po prostu kocha bezwarunkowo i jedyne, czego pragnie, to byś przyjął Jego miłość i zaniósł innym ludziom, Jego kochanym dzieciom. O tym, jak wielkie jest to pragnienie Boga, możemy przeczytać w zapiskach polskiej mistyczki Alicji Lenczewskiej, do której Jezus zwrócił się tymi słowami: Moja miłość nie ma granic. Chcę ją wylewać i napełniać tych, którzy jej pragną. Chcę i pragnę wylać ją na każdego człowieka, na każde moje dziecko. Stań się dzieckiem wobec Boga, takim niemowlakiem, który w zasadzie nic nie może dać swoim rodzicom poza tym, że pozwala się przytulić, przebrać czy nakarmić. Niemowlakiem, który przyjmuje miłość rodziców. I my w takiej sytuacji mamy się znaleźć, mamy pozwolić Bogu się pokochać, pozwolić, by obdarzył nas miłością, by całkowicie nas nią napełnił, byśmy zostali nią nasączeni, nakarmieni i wypieszczeni. Mówi się, że miłość polega na dawaniu, ale trzeba zacząć od brania. Początkiem jest zaczerpnięcie miłości od tego, który może nam ją dać i uczynić nas zdolnymi do kochania. Święty Jan pisze konkretnie: miłość jest z Boga, a każdy, kto miłuje, narodził się z Boga i zna Boga. Dlatego kochać oznacza najpierw przyjmować, a potem otrzymujemy zdolność dawania.
Zdolność do miłości nie bierze się znikąd, nie pochodzi też od człowieka. Miłość płynie ze źródła, jakim jest sam Bóg. To On jest miłością, jak mówi święty Jan w swoim pierwszym liście, i On uzdalnia każdego człowieka do miłości. Często zapominamy, że najpierw trzeba doświadczyć miłości, przyjąć ją, a dopiero potem na nią odpowiadać. Święty Jan Paweł drugi w swojej pierwszej encyklice Redemptor Hominis napisał: Człowiek nie może żyć bez miłości. Człowiek pozostaje dla siebie istotą niezrozumiałą, jego życie jest pozbawione sensu, jeśli nie objawi mu się miłość, jeśli nie spotka się z miłością, jeśli jej nie dotknie i nie uczyni w jakiś sposób swoją, jeśli nie znajdzie w niej żywego uczestnictwa. Tyle papież. Kiedy najpierw doświadczysz miłości, kiedy ją przyjmiesz, twój zachwyt będzie tak wielki, że będziesz chciał odpowiadać na tę miłość. Dziewczyna pokochana przez chłopaka chce odpowiedzieć na tę miłość nie dlatego, że musi, ale dlatego, że chce, bo cieszy się z tego, że to właśnie ona została wybrana, zauważona, doceniona i pokochana. Podobnie kiedy doświadczasz miłości Boga i ją przyjmujesz, twoje serce może dzielić się tą miłością z innymi. Jezus pragnie twojej miłości i to pragnienie potwierdził najbardziej na krzyżu, kiedy wołał o miłość człowieka. Pozwolił się ukrzyżować, dać się opluć i poniżyć, aby przekonać człowieka do tego, że Bóg nieskończenie nas kocha. Dziś stajesz przed pytaniem, czy jesteś w stanie przyjąć Bożą miłość? Czy chcesz naprawdę jej doświadczyć? Decyzja ta potrzeba, żeby zrodziła się w twoim sercu. Czy jest w tobie zgoda na przyjęcie tej miłości, a następnie wzrastanie w niej i dzielenie się z nią? Zapraszam cię teraz na końcu tej konferencji do tego, abyś chwycił swoją rękę tam, gdzie można wyczuć swój puls i kiedy wyczujesz ten swój puls na swojej ręce, to pomyśl o tym, że to serce, które pompuje twoją krew, każde bicie serca jest oznaką Bóg mnie kocha, że moje życie jest dowodem na to, że Bóg mnie kocha. Spróbuj.